Witaj. Witaj w przestrzeni Wymarzona T V. Ja nazywam się Izabela Prałat, ale moje nazwisko niewiele ma wspólnego z księdzem. Jednak hmm, jako młoda osoba dwukrotnie byłam w klasztorze, ale o tym może kiedyś indziej. Teraz czasami robię niedzielne kazania dla swojej grupy, do której Cię zapraszam. Rodzina, od niej wszystko się zaczyna. Kim jest Izabela Prałat? To dobre pytanie. Jestem istotą, która wielokrotnie upadała w swoim życiu. I zawsze odradzałam się jak ten feniks z popiołu. Nawet widziałam tego feniksa. Zielono-fioletowy, cudowny. To był moment, kiedy pomagały mi trzy osoby, żebym mogła powrócić na nowo do żywych. Ludzie mówią o mnie ta od cudów. Kaszpirowski w spódnicy. Wiedźma. Ta, co sprowadza dzieci na ten świat. To mówią te osoby, które starają się od lat o dzieci i nie mogą ich mieć. Ale ostatnio też usłyszałam, że jestem mentorem. Natomiast myślę, że ty sam wyrobisz sobie opinię i powiesz za jakiś czas, kim ja tak naprawdę jestem. Ale do tego potrzebujesz dłużej zostać w mojej przestrzeni. Ja o sobie mogę powiedzieć certyfikowany konsultant totalnej biologii, jasnowidz od zawsze, medium z poprzedniego wcielenia, bizneswoman, która pomaga ludziom powracać do naturalnego zdrowienia i obfitości nie tylko finansowej.
Stale się rozwijam, poszerzam horyzonty, uczę się, a później dzielę się tą wiedzą. I jak to Marta Stępnik powiedziała na podstawie swojej wedyjskiej wiedzy, nauczyciel. Co ciekawe, pracowałam w szkole, a jedno z moich takich marzeń dalekich właśnie było otwarcie własnej szkoły. Co z tym nauczycielem? O tym porozmawiamy z Martą. Oczywiście już na wizji. I tutaj powiem Ci, zdradzę Ci, uchylę Ci rąbek tajemnicy. Będzie to w środę o osiemnastej. Oczywiście polskiego czasu. Co więcej o mnie? Numerologiczna dziewiątka, więc łatwo przychodzi mi praca w różnych zawodach i tak też było. Pracowałam i jako sprzątaczka, i jako bankier. Zawsze moi pracodawcy cenią sobie to, że tak dobrze wykonuję swoją pracę. Natomiast za każdym razem, kiedy zbliżał się awans, ja uciekałam, bojąc się, a może nie zgadzając się z tym, co mówią moi pracodawcy. Czy byłam mądrzejsza od nich? Nie sądzę. Po prostu nie mieli jeszcze tej wiedzy. Bardzo lubię feng shui, medycynę chińską, więc jestem bawołem. I zarówno o numerologii, i o feng shui również porozmawiamy sobie, jak zapewne się domyślasz, w środę o osiemnastej. Moje życie zaczęło się w Polsce. W moim domu, odkąd pamiętam, były karty, numerologia, zioła, wahadła. Pamiętam, jak moja mama czytała ludziom z ręki. Chiromancja to może niekoniecznie moja bajka, aczkolwiek coś tam wiem. Numerologia też nie jest moją bajką, ale też coś o tym wiem. Ja po prostu wzrastałam z tym. Pierwsze wahadło, jakie było w domu, traktowałam jako zabawkę I długo czekałam, aż zechce ze mną rozmawiać. Tak samo było z runami i z wieloma, z wieloma rzeczami. To po prostu w moim życiu była codzienność. Natomiast to bardzo się gryzło właśnie z Kościołem. I o ile nie mogłam pogodzić jednego i drugiego, a może nie wiedziałam jak, o tyle, a właściwie nie chodzi mi o Kościół, co bardziej o religię, o samą instytucję, bo sama wiara, religia jest mi czymś bardzo, bardzo bliskim. Takie były początki. Natomiast już jako dorosła, samotna mama, bardzo schorowana, wyjechałam do Anglii. Moi znajomi się dziwili, zarówno ci z Anglii, i ci z Polski, i z banku, i ze szkoły. Jak to jedziesz do Anglii? Przecież tu masz wszystko. Ty już wszystko masz. A ja czułam pustkę. Czułam, że nie mam nic. Dzisiaj nadaję do Was z Anglii, spod Manchesteru. Jednak tak naprawdę jestem już na walizkach, bo za chwilę, na parę miesięcy, na kilka miesięcy jadę do Hiszpanii, do mojego zimowego mieszkania. Zawsze mnie gdzieś pcha. Gdzieś lecę, gdzieś się przemieszczam, coś robię. Zmieniam kraje, miejsca. Nigdy tego nie rozumiałam. A teraz rozumiem, skąd to się bierze. Te ciągłe zmiany zawodów, nauka, miejsc, domów. W rozumieniu pomogła mi właśnie totalna biologia. A jasnowidzenie dało światło temu. Więc jak rozumiesz, o totalnej biologii, o historiach z życia ludzi będziemy mówić w środę o osiemnastej. Mam już swoje lata. Jestem po pięćdziesiątce z haczykiem. Już rozum ułożył się z duszą i od niedawna zaczęłam dbanie o ciało.
które zawsze czułam i się nim interesowałam, wsłuchiwałam, ale nie robiłam nic dla niego, albo oszukiwałam samą siebie, albo robiłam coś w ostatniej chwili. Dlaczego w ostatniej chwili? I to też tłumaczy totalna biologia. Więc z moich problemów zdrowotnych wychodzę od niedawna. Jako empatka czuję ciała ludzi. Kiedy coś ich boli, ja odczuwam to w sobie. Konkretnie jestem w stanie stwierdzić, co i gdzie im dolega. I oczywiście, kiedy jest rozmowa jeden na jeden i za pozwoleniem tej osoby jestem w stanie wejść energetycznie do ciała i zobaczyć, co tam się dzieje. I tutaj na przykład widzę kryształy, które pięknie wzrastają i są w kolorach, bądź widzę ciemność, szarość. I tego musiałam się nauczyć, jak rozpoznawać, co jest czym, co oznacza czerwona linia wokół serca, a co oznacza y, zielony promień. Na to potrzebowałam czasu. Ten, kto widział, a jestem przekonany, że osoby, które są tutaj, są osobami w rozwoju, są osobami, które już coś robią ze sobą, więc ten, kto widział film Mój dom, zapewne pamięta takiego medyka, który za pomocą rąk uzdrawiał ludzi. I z jego rąk szła niebie-, przepraszam, zielona poświata i ta poświata powracała ludziom życie, pomagała im powracać do zdrowia. No cóż, ja robię coś bardzo podobnego, bo nie chcę powiedzieć, że robię dokładnie to samo. Dlatego w każdy czwartek wieczorem robię przekazy energii na moim kanale YouTube. Zapraszam, znajdziesz mnie, Izabela Prałat. Tam również więcej mówię o energii, sprawdzam różne rzeczy, sprawdzam, no właśnie, podczepy, dusze, sprawdzam czakry, jak funkcjonują. Tam wypowiadam się więcej.
Każdy ustala sobie swoją intencję i to naprawdę czasami zadziewa się bardzo szybko. Taki przykład, jedna z, z takich, z takich przekazów energetycznych, gdzie ja czuję grupę, każdego oddzielnie, ale czuję kogoś konkretnie i czuję, że komuś doskwiera kręgosłup i mówię do tej osoby, a ta osoba później do mnie pisze, tak, to faktycznie ja miałam problem z kręgosłupem, ale teraz podczas przekazu czułam, jak idą mi dreszcze. Ból ustąpił. To niesamowite. Nie wierzyłam w takie rzeczy. Czy z kolanem, czy z innymi rzeczami. Natomiast tak naprawdę, żeby sobie pomóc, tutaj jest potrzebne działanie dogłębne, czyli taka godzinna praca. I w zależności w jakim kto jest stanie, tutaj trzeba się spotkać raz, dwa, a może i więcej razy. Moje marzenia realizują się bardzo szybko. I czasami to jest przestrzeń dosłownie paru minut. Ja czegoś potrzebuję i to mi zostaje dane. Nie będę Wam tłumaczyć teraz, w jaki sposób to się zadziewa, natomiast tak jest. Kiedy ktoś przychodzi do mnie i jest rozmowa jeden na jeden, ja bardzo często usłyszę za chwilę, więcej już nie potrzebuję rozmawiać. Uzyskałam to, co chciałam. <laughs> Nie powiem, czasami mnie to irytuje, bo ja wiem, że to nie wszystko, ale ta osoba na ten moment dostała to, z czym się zgłosiła. I również za to jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Natomiast jednym z takich moich marzeń było być jak Jackowski. Szukać, pomagać ludziom, wspierać, znajdować. I kiedy to się zaczęło dziać, tak już poważniej, to sama nie byłam w stanie w to uwierzyć. To było trudne.
Zobaczyć ciało czyjeś, które leży na wpół w wodzie, a na wpół w, w lasku. To było trudne zobaczyć, jak ktoś za chwilę odejdzie. To było trudne. Pomimo tego trudu, pomimo tego nadal to robię. Rozumiem, że w taki sposób również pomagam ludziom. Pomagam znajdować zwierzęta, pomagam znajdować portfele. Hmm. I tak to jest. Nadal rozwijam swój dar i jestem za to bardzo, bardzo wdzięczna. Czym jest dla mnie duchowość? To przede wszystkim czystość serca. To holistyczne podejście na wszystkich poziomach, zarówno naszego ciała, umysła, jak i duszy. Wszystko musi być spójne. I słowo musi, no nic nie musi. Powinno być spójne. To holistyczne połączenie dopiero daje nam wzrost i pójście w odpowiednim kierunku. Uważam, że tylko takie podejście, właśnie takie holistyczne, całościowe, daje nam obraz, więc zawsze szukam przyczyny, a rozwiązanie pojawia się w trakcie. I dlatego nie skupiam się na objawach. Duchowość to wartości, to przekonania. No oczywiście to są relacje, ale przede wszystkim relacje z samym sobą. I tak powstał kurs Kocham siebie. Kolejna edycja będzie w styczniu. Zapraszam. Może styczeń, luty. Czym jeszcze jest duchowość? Oczywiście relacje z innymi ludźmi. A od czego się to zaczyna? Od mamy i taty. Duchowość to również otoczenie, gdzie wzrastamy i gdzie teraz jesteśmy. I nasz styl życia.
Dlatego jako duchowy uzdrowiciel wskazuję drogę i wymagam aktywnego uczestnictwa w procesie na fali życia, na powrót na tą falę życia. I tak też nazwałam swój fanpage. Na fali życia. Schodzimy na ten świat jako dusze, które mają do zrealizowania swoje zadania, cele, po to, żeby wzrastać poprzez doświadczanie. A na to wcielenie i na może inne też, tego nie wiem, nakładamy, przywdziewamy tylko skafandry w postaci naszych ciał, o które, no tak, powinniśmy dbać. Jedną z podstawowych nauk, jakie mamy do odebrania na Ziemi, to miłość. Czysta i bezwarunkowa. Jaka to miłość? To miłość najpierw do siebie, a później do innych. Bez poświęcania się, bez wchodzenia w rolę ofiary. Najpierw ja, a później inni. Czyli jak ja się napełnię, jak ty, drogi słuchaczu, napełnisz się tą miłością do siebie, dopiero wtedy możesz dzielić się z nią z innymi. Właśnie w taki bezwarunkowy, czysty sposób. Moja dusza jest tak zwaną starą duszą. I stąd ta wiedza. Czyli nie wiem skąd, ale wiem. A to oznacza, że kiedy idę za tym, co mi w duszy gra, to pokazuje mi się piękno. Jestem szczęśliwa. Jest mi dobrze, jestem pełna radości, pełna życia. A teraz zauważ siebie, tak jak ja zauważyłam siebie kiedyś. Kiedy robisz coś, co musisz, powtarzam, co musisz, od razu zmienia się twoja energia, postawa ciała, wyraz twarzy.
Natomiast kiedy robisz to, co lubisz, to, co chcesz, co ci sprawia przyjemność, czas się nie liczy, pojawia się radość na twojej twarzy, uśmiech, robisz to po prostu z przyjemnością. Zachęcam cię do tego, żebyś zobaczył, pooglądał swoje zdjęcia, ale uwaga, te niepozowane, takie jak kiedyś się robiło, autentyczne, bez stawania w pozach i tak dalej. Wiem, część osób nie lubi robić sobie zdjęć i pewnie o tym też kiedyś powiem, z czego to wynika. Ale zobacz na te swoje zdjęcia. Zauważ różnicę, kiedy to było i czy byłaś wtedy, byłeś wtedy szczęśliwy, czy nie, drogi słuchaczu. Z perspektywy lat, doświadczenia, pomagania innym, mówię ci teraz, jakem prałat, kazanie ci wkładam, uwaga, warto iść za tym, co daje ci radość, co podpowiada twoja dusza, bo duchowość to odkrywanie siebie w radości, w lekkości. Jak to było z tą telewizją? Jak to się zaczęło? Tak, najpierw było radio. Usiadłam na gorącym stołku w angielskim radiu w przestrzeni internetowej. I ktoś powiedział, to teraz czas na telewizję. Uśmiechnęłam się w duchu i pomyślałam sobie, ta, na pewno telewizja. <laughs> Takie były myśli. Ja i telewizja. Na pewno. Źródło wiedziało lepiej. Moje myśli z niedowierzaniem, ale na końcu z zaufaniem, że jeżeli to się ma wydarzyć, jeżeli to jest dobre dla mnie, to tak będzie. Więc źródło postawiło mi na drodze Rafała Stachyrę. Do dziś dnia nie wiem, kto mnie dołączył do grupy messengerowej, yy, która się nazywa Wirtualny Marketing.
Myślałam o tym dwa, trzy dni, pytałam różnych osób, nikt nie odpowiedział. Natomiast zobaczyłam, że w tej grupie jest również moja partnerka biznesowa i kilka innych znanych mi osób, więc mówię, okej, poczekam, zobaczymy, co się dalej wydarzy. Później była kolejna grupa i kolejna grupa messengerowa i jeszcze jedna. I mówię, co się dzieje? To zaburza cały mój system. Nie mogę się skupić, nie mogę nic zrobić. Wydałam polecenie, puściłam intencję. Proszę o rozwiązanie. I dosłownie za parę godzin byłam już na spotkaniu z Rafałem, który właśnie rozpoczynał Witalną T V. W Witalnej T V miałam kilka prelekcji. Oczywiście zaczęłam na fali życia. Później była pewność siebie, ocena źródłem wzrostu. Być może, że coś jeszcze nie pamiętam. A może nie chcę pamiętać? Żartuję oczywiście. Tak to było. Natomiast w bardzo szybkim tempie okazało się, że zapotrzebowanie na duchowość jest znacznie większa. I zostało to poszerzone o właśnie wymarzoną T V, której właśnie jestem współtwórcą. Jako przedstawiciela wybraliśmy Martę Stępnik, młodą, operatywną, ambitną, z niesamowitymi zdolnościami organizacyjnymi i z wiedzą techniczną komputerową. Jestem wdzięczna Marcie, że przyjęła na siebie reprezentowanie właśnie wymarzonej T V. W tej przestrzeni chcemy dzielić się oczywiście wiedzą duchową, ale nie tylko. Chcemy, aby każdy, niezależnie od wieku, mógł znaleźć coś dla siebie. Czy młody, czy starszy, czy ten najstarszy. Cenimy sobie wiedzę pokoleniową, doświadczenia starszych osób.
Ja osobiście lubię wiedzieć, lubię słuchać starszych osób. Oni mają niesamowitą wiedzę. To daje mi perspektywę i inne spojrzenie na to, co jest tu i teraz. Wymarzona T V, jak to pięknie brzmi. Czy ja rymuję? <laughs> Jestem pełna optymizmu i wiem, że dmuchawiec rozsieje się dalej. Rozsieje swoje ziarna dalej i dalej. I ty odmień swoje życie. Dołącz do nas. Zapraszam Ciebie i oczywiście Twoich bliskich, tych małych i tych dużych, do bycia z Wymarzoną T V. Zapraszam na moje prelekcje, wykłady, wywiady. Na razie. W każdą środę. Tak jest, o osiemnastej. Jeżeli jesteś gotów powiedzieć swoją historię, zapraszam Cię do kontaktu ze mną. Jeżeli chcesz podzielić się swoją umiejętnością na wizji, to chętnie przeprowadzę z Tobą wywiad. To nie tylko reklama dla Ciebie. To również Twój start w obfitość. Więc obfitością wszechświata kłaniam się nisko. Izabela Prałat.